Program docent dr Barbary Dwilewicz „Spotkania z językiem”.
Dzień dobry. O frazeologizmach, czyli utartych połączeniach wyrazowych, które mają znaczenie przenośne, już mówiłam w jednym ze spotkań z językiem. Jednakże chodziło mi wtedy o ich poprawność. Dzisiaj natomiast chciałabym zwrócić uwagę na archaiczne, czyli na dawne wyrazy i dawne znaczenia wyrazów, które pozostały jedynie w składzie pewnych związków frazeologicznych. Nieznajomość tych elementów językowych nie wpływa na poprawne odczytanie znaczenia związku frazeologicznego. Sporo archaizmów zachowało się we frazeologizmach używanych głównie w odmianie potocznej współczesnej polszczyzny. Na przykład wyraz umór, czyli śmierć, zagłada, zguba, który występuje we frazeologizmach pić na umór, znaczy upijać się do nieprzytomności, kochać się, zakochać się w kimś na umór, czyli bardzo mocno w kimś się zakochać. Można też się kochać w kimś, zakochać się w kimś na zabój. Znaczenie tego frazeologizmu identyczne z poprzednim, to jest kochać się, zakochać się bardzo mocno, a rzeczownik zabój znaczył zabójstwo, morderstwo, zabijanie. Frazeologizm zażyć kogoś z mańki znaczy podejść kogoś podstępnie, oszukać. Zwrot pochodzi ze średniowiecznych zwyczajów rycerskich. Oznaczał wtedy trudny do odparowania cios zadany bronią trzymaną w lewej ręce. Mańka to w dawnej polszczyźnie lewa ręka. Stąd mamy wyraz mańkut, człowiek leworęczny. Dość często używamy frazeologizmu mówić, opowiadać, pytać z przekąsem, czyli powiedzieć coś drwiąco, ironicznie, zjadliwie. Wyraz przekąs, który znaczył tyle co drwina, ironia, szyderstwo, zjadliwość jest dzisiaj tylko komponentem tego frazeologizmu. W zwrocie do siego roku forma siego jest dopełniaczem dawnego zaimka wskazującego si, sia, sie, który znaczył tyle co ten, ta, to. Do tej pory występuje on w paru konstrukcjach, na przykład ni to, ni sio, tak czy siak, taki, siaki i owaki. Dawniej do siego roku było formułką życzeń wigilijnych i dotyczyło dni Starego Roku. Ludzie łamali się opłatkiem i mówili do siego roku, co znaczyło doczekajmy się w zdrowiu tego roku, który nadejdzie. Dzisiaj Powiedzenie to odbierane jest inaczej. Życzenie mają związek z całym rozpoczynającym się rokiem. Przyimek do należy pisać oddzielnie zaimkiem siego i oczywiście małą literą. Okazuje się, że trudności ortograficzne związane z pisownią tego wyrażenia przyimkowego mieli już nasi przodkowie. Otóż kiedy archaiczny zaimek si powoli zanikał, ludzie zaczęli pisać do siego łącznie albo do siego łącznie i wielką literą oraz łączyć całe wyrażenie z jakąś legendarną Dosią, czyli Dorotą, której zdrowie i dostatki nie opuszczały do późnego wieku. W wielu frazeologizmach zachowały się dawne znaczenia wyrazów. Na przykład związki wyrazowe błędny ognik, błędny rycerz, chodzić jak błędna owca zachowały dawne znaczenie wyrazu błędny, to jest ten, który błądzi, błąka się chodząc w różne miejsca. Dziś nadal używamy tego przymiotnika, ale w innym sensie, jako niepoprawny, zawierający jakiś błąd niewłaściwy. Na przykład mówimy o błędnej odpowiedzi, błędnej formie językowej. Wyraz marek, pisany małą literą, dzisiaj oznacza roślinę. Natomiast dawniej wyraz ten był określeniem duszy pokutującej. I właśnie to znaczenie przetrwało we frazeologizmach. Nocny marek, chodzić tłuc się jak marek po piekle. Należy zaznaczyć, że wyraz marek w tych stałych połączeniach wyrazowych nie pochodzi od jakiegoś historycznego ani anegdotycznego Marka, lecz od ludowej nazwy duszy pokutującej i dlatego rzeczownik Marek piszemy małą literą. W bardzo popularnym frazeologizmie zakochać się bez pamięci, czyli zakochać się do utraty rozsądku, zakochać się bezgranicznie, wyraz pamięć ma dawne znaczenie przytomność, świadomość. Na podstawie tych nielicznych przykładów można stwierdzić, że wyrazy te weszły w skład frazeologizmów w dawnych wiekach, kiedy były powszechnie znane i używane i przetrwały w nich bez zasadniczych zmian aż do czasów nam współczesnych, dzięki temu, że stałe związki frazeologiczne są znacznie mniej podatne niż luźne połączenia wyrazowe na różnego typu innowacje. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.